Jedziemy.
Dawajcie jeszcze raz, dopuśćcie.
Chodźcie jeszcze raz, jeszcze raz, na spokojnie.
A dosłownie trzydzieści sekund temu mówił, że z nikim konfliktu nie ma.
Jakieś słowa do powiedzenia pierwszy raz?
No te loczki to jemu nakręcę, nie?
Nie no, tak szczerze, tak mnie popchnął, to... <laughs> Jak będziesz tak bił, to powiem ci, będzie, będę miał dobrze.
Nie no, ja ci nie będę bił, tylko cię zduszę, nie? I będziesz płakał.
Nie, nie to.
Dobra, zobaczymy dziesiątego grudnia, nie?
Masz pijackie, takie pijackie oczy straszne.
Tak? No to zobaczysz dziesiątego grudnia, jak ci zatańczę po głowie, poskaczę.
Powiem ci, zdziwię się.
Panie i panowie, SEQUENTO czy nabity Dawid Podsiadło?
Coraz o... I pozycja bokserska do kamery. Andrew i SEQUENTO. I wielkie brawa dla nich. Dziękujemy. Nie było piątki na pożegnanie. A teraz następna para. Kamil Hassa.